Let's go!
Dzisiejszego dnia będziemy mieli okazję zwiedzić niezwykłe miejsca. Od pięknej świątyni Lotus Temple po majestatyczny kompleks Akshardham.
Zwiedzamy! A co? O.
Odkryjemy również, że Indie mają wiele tajemnic, w tym niesamowite muzeum toalet, które dostarczyło mi fascynujących informacji o historii i kulturze higieny. Ale to nie wszystko, więc zapraszam do oglądania.
O?
Siemanko, proszę Państwa, witam Was już w 15, czy 15? Chyba 15 dniu naszej podróży. Jestem uśmiechnięty, ponieważ są to Indie, mój ulubiony kraj. Brzuszek się trzyma dobrze, po wczoraj, haha. Wszystko jest w porządku, wydaje mi się, że to było tylko takie, można powiedzieć, straszenie, raczej nic poważnego. I kurde belade, powtórzę to jeszcze 10 razy, nie? Jeżeli jeszcze nie kupiłeś biletu do Indii, zrób to teraz.
Z samego rana ruszyłem na indyjskie śniadanie.
Nie byłam nigdy w Indiach.
Jambi.
That's nice. Nice to meet you. Yes.
Nice to meet you too. Have you been there?
In Indonesia?
Indonesia?
I think I will after India, I go to and then I want to go to Indonesia. I would like to go rural places, you know, something more adventurous. This is the coffee, yes?
Yeah.
And this is going to be the omelette, yes? Or no, this is some soup or?
No, this is not on. This is yeah, some lentils.
Lentils, okay, understand. Thank you very much. Thank you very much, sir. Omlecik. Niesamowite jest to, że niestety zapomniałem wziąć portfela ze sobą. Zjadłem pysznego omlecika, piję pyszną herbatkę i że nie mam jak mu zapłacić. I on mówi, że nie ma problemu, że nie muszę, nie?
Jemu tak skóra schodzi? Oj, trzeba się nakremować, jakiś peeling chyba zrobić.
Ale nie no, wrócę się, bo i tak muszę się wrócić i się odwdzięczę. Cieszą się. Panowie tutaj kable naprawiają. W ogóle właśnie z tymi kablami to jest taka rzecz. Ja nie wiem, czy się bać tego, czy nie. W krajach azjatyckich, no często jest tak, że ta plątanina kabli jest gigantyczna, jak możecie zobaczyć. I pytanie polega na tym, czy taki kabel, który na przykład na ciebie nie spada, czy cię nie porazi, nie?
O kurwa.
What is your name, if I can ask?
Manon.
Manon got a really great idea that I should get a card somewhere here, because that's true. A lot of people ask me about the camera. Maybe I can give them and...
And then you can choose your if it's a recycled paper or a printing or.
Yes. So you think that I can find it somewhere here? Dobra, plan na dzisiaj zrobić sobie wizytówkę, bo rzeczywiście często jest tak, że mnie ziomale się pytają o to, żeby pokazać to właśnie starsi ludzie. Też czasami jak coś tam nagramy, jakąś konwersację, chcą siebie zobaczyć później.
Kanał, żeby pokazać. Fajne.
No, będę miał swoją wizytówkę zrobioną w Indiach, to by było świetne, nie? Ogólnie tutaj ciężko się znaleźć.
Which country you from?
From Poland.
Oh, first time India?
No, no, no.
Which time?
Second.
Oh, very good.
Oh, perfect, thank you.
O, cześć! Cześć!
Dobrze, proszę Państwa, idziemy zwrócić siano ziomalowi, u którego jedliśmy, i idziemy w podróż po Delhi. Boże, ale to jest piękne. Eh? Thank you, nice, you too? Perfect. Tutaj wszystko jest na tyle podobne, że nie mogę znaleźć tej restauracji. Now I'm going to see like this Lotus Temple and stuff like this.
How to go? How to go?
With metro.
You have metro card?
I think I will buy those.
No, no. Buy metro card.
Okay.
This is our cafe. We have Facebook also.
Oh, perfect.
Just look for my old photos. This is the metro card.
Yes.
This is not available in the ticket window.
Okay.
It's available after security check.
Okay.
Customer care counter.
Okay.
You know there are automatic gates.
Yes.
Near the automatic gate is the right side customer care counter.
Okay.
There is available. That cost is like 150 rupees, 50 rupees deposit, 100 rupees value inside.
Yes. Okay.
Okay.
Perfect.
Udało mi się znaleźć lokalne miejsce, gdzie mogłem wyrobić swoje wizytówki.
Dobrze, proszę Państwa.
Facebooka mają, no.
I would like to make this one. It's okay? Can I give you the details so you can print it? You do present for me. Like, of course I will pay.
After I show you the temple.
No, you do everything. I just want to have a surprise, you know? You do everything. I know that you will make a good job. Tell me how much for this?
How many feet?
200.
200 feet.
Zobaczymy, ile wyjdzie.
So it's about 150, 550.
Okej, perfect. Zobaczymy, jak się uda Szorabowi zrobić wizytówy. Oczywiście prześwietlenie to będzie coś, co będziecie widzieli cały czas u mnie, nie?
<laughs> Ale on się nie boi tak sam tam być, Boże. Ciekawe, czy Patec ma ze sobą jakiś gaz pieprzowy, jakiś coś do takiej, wiecie, samoobrony, jakby coś poszło nie tak. Po co? No wiesz, żeby bezpieczniej było. Wiesz, wiadomo, że możesz trafić na miłych, sympatycznych ludzi i tak dalej, ale możesz też trafić na niesympatycznych ludzi. Raczej nie ma, siła w rękach wystarczy. Chyba że znasz jakieś super sztuki walki albo samoobrony.
Podążam za panią, ona mnie poprowadzi, ona wie, tutaj jest.
Ciekawe, czy taniej go wyszła ta karta metro.
Wsiadłem w metro i udałem się do świątyni Akshardham.
To jest, proszę Państwa, świątynia, która czci hinduizm, została otworzona w 2005 roku. Hinduizm jest trzecią największą religią na świecie i ma dużo zajebistych feature'ów, naprawdę hinduizm jest szacun.
Hinduizm to starożytna religia, która rozwijała się na przestrzeni wieków i nadal przyciąga uwagę ludzi na całym świecie. W hinduizmie istnieją miliardy bogów i bogiń, a każdy z nich symbolizuje inną cechę lub zjawisko w przyrodzie. Krowy są uważane za święte i nie mogą być zabijane ani skrzywdzone. Święta krowa!
Świątyń tutaj jest od groma i one są gigantyczne.
Nie ma czegoś takiego na świecie, jak tu w Indiach. Indie mają najwięcej, wszystkiego najwięcej i ja nie sprawdzam tego na Wikipedii, ja wiem o tym, najwięcej wszystkiego mają. Także jeżeli jeszcze nie kupiłeś biletów, wiesz co zrobić. Tutaj wszystko trzeba zostawić.
Wiko długo oglądałam.
Telefony, aparaty, tylko paszport można wziąć.
Pokażę Wam, jak to wygląda na zdjęciach. Jest to kompleks świątynny w Delhi zbudowany w 2005 roku przez społeczność taką właśnie. I w skład kompleksu wchodzi ogromna świątynia poświęcona Bhagwan Swaminarayan.
Wow.
Wiele interaktywnych wystaw przedstawiających różne aspekty hinduizmu, w tym historię, filozofię i wartości społeczne, ale nie martwcie się, gadżeciarze też znajdą coś dla siebie, ponieważ znajduje się tu niesamowita fontanna z laserowymi efektami świetlnymi. Odwiedziłem tą świątynię ostatnim razem i widziałem to na własne oczy. Było to kozackie. Dlatego dzisiaj nie musiałem czekać na zachód i na pokaz fontann.
Jest naprawdę piękne i moim zdaniem warto tutaj przyjść, pochillować, szczególnie na ten water show. Pan mi podpowiedział, jak dojść, bo tutaj się pogubiłem w metrze. Wszyscy ci pomagają, to był wojskowy, którego się wcześniej zapytałem, czy go mogę nagrać, bo ma zajebistą broń. On powiedział, żeby chciał, ale nie może.
Następnie udałem się do Lotus Temple, jednej z najbardziej znanych i uznanych budowli architektonicznych w Delhi.
Wow.
Popatrzyłem się na zegarek i się okazało, że mam godzinę mniej niż mi się wydawało. Ogólnie to już z racji tego, że tutaj byłem, nie będę wchodził do środka. Przyjrzałem się z zewnątrz. To jest świątynia bahaizmu. Bahaizm jest taką, można by było powiedzieć, religią stworzoną na podstawie 9 innych religii.
Bahaizm to monoteistyczna religia założona w XIX wieku przez irańskiego nauczyciela Baha-Ullaha. Bahaici wierzą w jednego Boga, który objawia się w różnych czasach i kulturach za pomocą proroków i nauczycieli.
Hello, hello guys! Wydaje mi się, że edukacja, edukacja, edukacja to jest kraj, który bardzo szybko się uczy.
Nie.
To jest w ogóle kraj inteligentnych ludzi, także moim zdaniem naprawdę będzie tutaj bardzo ciekawie w najbliższych latach.
Zolec, dzięki za subika, witamy nowego.
Polecam serdecznie obserwować sytuację indyjską.
Indyjscy naukowcy, matematycy, inżynierowie, lekarze i inni specjaliści zyskali uznanie i szacunek na całym świecie dzięki swoim osiągnięciom w swoich dziedzinach.
Nie do mix.
Indyjskie uczelnie wyższe są uznane za jedne z najlepszych w Azji i w świecie.
Cieszę się do jednego muzeum, w którym jeszcze nie byłem. Przyznam szczerze, z racji tego, że zrobiłem taki odcinek ostatnio, też mnie będzie to interesowało trochę. Możliwe, że pewnego dnia wyślę im moją konstrukcję i będą chcieli przyjąć, ponieważ udajemy się do Muzeum Kibla. Lecimy, proszę Państwa. Nic nie jadłem, jestem tak głodny. Zjadłbym konia z kopytami. <laughs> Haha, lepiej tutaj nie prosić o takie rzeczy. Nie no, spokojnie, to nie jest ta część Indii, gdzie jedzą wszystko. Na północnej południu to jedzą wszystko właśnie. No, kocham się wypowiadać, jak nie wiem.
Konia też?
Czyli po prostu kocham się wypowiadać.
You are from? Poland! Yes? Polonia, Poland!
Niestety, w 2023 roku wciąż istnieje bardzo duży problem z dostępem do toalet w Indiach, a szacunki wskazują, że ponad 600 milionów ludzi, czyli ponad połowa populacji Indii, nie ma dostępu do toalet lub korzysta z niehigienicznych systemów. Brak toalet i właściwej infrastruktury sanitarnej ma poważny wpływ na zdrowie i jakość życia ludzi, a także prowadzi do szkodliwego wpływu na środowisko naturalne. Przez wiele lat w Indiach toalety były tematem tabu, ale dziś w Delhi istnieje Muzeum Toalet, które przybliży historię i kulturę higieny w Indiach oraz na całym świecie. Muzeum zawiera cenne informacje na temat rozwoju toalet i systemów sanitarnej infrastruktury w Indiach.
O kurwa. O kurwa.
Zwiedzający
Ja przyznam się wam, po nocach oglądałam streamy Lukiego i u Lukiego oni oglądają, jak żyją żule. I tam też pokazywali ich toalety. No i to... Ja jem? A. To dobrze. No, ale kiedy nie masz dostępu do toalety, to ta higiena leci tak na łeb, na szyję. Jest tak straszne to, co tam zobaczyłam. Zaraz się boję tego tutaj.
mogą zobaczyć różne modele toalet, w tym także te, które były używane przez królów i
Ale wiecie, my nie byliśmy też chyba lepsi od i tutaj mieszkańców, bo u nas przecież królowie, nie wiem czy kojarzycie, na Wawelu, są takie toalety, które były tymi wypustkami z budynku i po prostu tam się siadało, robiłeś, to wszystko spadało po prostu na dół, nie? Także można se zobaczyć, jak Wawel wygląda i gdzie tam są te toalety. Ta, na plebs, no.
Nie no, nasze żule to mają lepsze warunki XDD.
No nie wiem, nie wiem.
cesarzy.
Tutaj widzę, że będzie grubo. Spora dawka dobrego gówna informacji. Niesamowite będę, ile tutaj jest informacji na temat kibla.
Welcome.
Thank you very much. Ty i co? I to jest za darmo? Znowu za darmo coś jest tutaj? Żarcie za friko, nie? Jakbyś chciał, to sobie przychodzisz do świątyni, za friko jesz cały dzień, nie? Jakieś toalety tu są. Co jest grane? Tu są, proszę Państwa, zapiski, co się powinno robić podczas srania. Jakiś tam święty, święty skrawek papieru powinien być zrolowany i wsadzony w prawe ucho. Trzeba zakryć głowę jakąś chustą. W ciszy, w dzień patrzeć twarzą na północ, a w nocy na zachód. Co jest grane? Tego jest mega dużo. Różne są etykiety. To jest niesamowite też właśnie
Co? Czemu papier w ucho? Czemu?
Azji pokazują, gdzie uciskać, w jakich punktach, żeby nie bolało. Ja wiem, że to może się wydawać głupie, ale no to też działa, nie?
Żeby poprawić pracę danego organizmu.
Nie wiem, jak bardzo to działa, no ale na pewno łagodzi w jakiś sposób. Mamy nawet tutaj papieża naszego.
And this is the throne of King Louis XIV, the French king. He was constipated to daily spend 5 hours in the toilet, so he decided to build a commode under his throne. When he give audience to the people, same time he ease himself. So he was King Louis XIV.
Okay, so this is the throne.
Miał tron z wbudowanym kiblem? Mocne. Mocne. <laughs> Może stąd się wzięło określenie, że idziesz na tron, jak idziesz do kibla. A? Aha.
Throne of King Louis.
Throne Perfect.
This is Japanese technology. You have seen this.
Yes, this is, yes, it's very, yes, I was in Japan and it was very complicated for me to understand this.
<laughs>
This is a regular one, some...
No, solar type of toilet used in South Africa. There is a solar panel on the top which gets charged by the sunlight.
Okay.
There is a solar fan which is continuously running.
Okay.
You just go here, use it. 95% our body's waste is water, get evaporate because continuously fan is running there, and which is 5% solid will dry and turn into manure.
Yes. Okay.
So no one is going in open and you are getting manure.
This toilet is pretty interesting.
This is Incinolet. It burns the waste into ashes. It is very useful in US, Canada, where there is no sewage, hilly areas, and in submarines, because you cannot directly flush there. You'll have to insert a tissue before each visit so that the tissue will not allow the waste to stick on the bowl.
Okay.
Use it, push it like this.
Yes.
Human waste goes down, there is a burner.
Okay.
As you start the push button, everything turns into ashes.
Palnik?
Okay, so this is a toilet that burns the poo. Oh, this was nice.
1920 US building. Upper one was used by management and the lower one was used by employees.
Yes.
Both the things are same, but shows only the supremacy of boss over their employees. It was a sign of discrimination.
Okay. Wow, really?
Yeah.
And
Ale to jest jakaś miniaturka. Tak? Czy to tylko na siku? Ale kto by się tam tak by stanął? To miniatura jest, dobra.
the poo was going directly down?
No, no, all the drainage system is behind the wall.
Ah, behind. Okay, okay.
This is Y shape. You have to make this honeycomb structure.
Yes. Yes.
It will take 2 years to get filled. When it is filled, you'll have to cover it.
Okay. Yes.
Then start this way. And when you start this way, it will again going to take 2 years.
Okay.
And within those 2 years, it will become sludge like this.
Ah, okay, understand, understand.
Manure. And it takes only 2 liter. Normally we need 4 liter of flush water.
Okay.
Normally it takes, but in
Pani poprosiła, żebym nie nagrywał jej twarzy, w zamian macie jakieś fajne obrazki.
this pan, it takes only 2 liter.
Yes. Oh, this is also, tutaj macie muzeum o wodzie. Niesamowite.
This is the description.
Ah, okay. This is how it works, yes?
This is it is written Dr. Bindeshwar Pathak invented it, two-pit four flush water seal ecological toilet called
Ja nie rozumiem tego.
Okay.
Sulabh Shauchalaya.
That's nice. Jest taka plaża w Afryce, na której jest problem właśnie z tym, że ludzie srają na otwartym. Może tutaj by wypadało, żeby jakiś doktor z Afryki przyjechał, zobaczył to, bo to jest tutaj naprawdę jest bardzo dużo za tym nauki idzie. Tutaj macie poglądowe, jak to wygląda. To jest kibelek, w którym się załatwia. I dużo mniej wody się zużywa. W ogóle co ciekawe, kolejne muzeum, które jest za darmo. Co jest grane, nie? Dobra, przechodzę przez ulicę, może mnie nie zabiją. O mać, jednak mnie zabiją. Can I get a potato, onion, green leaf also, like mix? Kolejna próba wiary, czy Bóg mnie kocha i czy Bóg mnie uratuje.
गोभी के डाल दो, बाकी आलू प्याज mix कर।
120, yes? Take away się tak pakuje w papier. No dawaj byku, dawaj byku, nie ma czasu do stracenia. Dobrze, chciał mnie zrobić na kasę.
One second. Okay.
Dobrze, proszę Państwa, mamy zapakowane żarcie. Siądziemy sobie na schodach. Dobre. Teraz chyba cebula. Uuu, ostre w ogóle. Teraz ziemniak, proszę Państwa. Ja, jakie to jest dobre, ale oni...
Ale co to jest? W sensie to jest mashed potato w jakiejś panierce? Czy to jest po prostu usmażony, zgnieciony ziemniak? W sensie bez rękawiczek? Właśnie też chciałam powiedzieć, że ten chłopak nakładał to jedzenie gołymi rękami, tą samą... W sensie, patrzcie, tutaj nakłada jedzenie,
Byku, dawaj byku, nie ma czasu do stracenia. Dobrze, chciał mnie zrobić na kasę.
a tu tymi samymi rękami podaje pieniądze, nie?
Okay.
Dobrze, proszę Państwa, mamy zapakowane żarcie.
Plaster ziemniaka w panierce. A!
Siądziemy sobie na schodach. Dobre. Teraz chyba cebula.
Inna kultura, no wiem.
Ja, jakie to jest dobre, ale oni mają dobre żarcie. Dobra, czas na kalafiora. Metro?
कौन सा metro?
Metro, metro. Droga jest prosta jak coś, <clears throat> żeby nie było, że wymagam za dużo.
W 5 osób na skuterze byli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co najlepsze, tylko dorośli mają kaski. Dzieci nie. <laughs> Kurwa.
Zamyka się. Otwiera się. Jedziemy teraz do Deer Parku.
Wow.
Jest to piękny park, bardzo ładny zresztą. Piękny, bardzo ładny zresztą. I będziemy tam mieli zajęcia jogi, proszę Państwa. Jogi.
Ale to też jest w Indiach taka rzecz, której naprawdę nie wiem czemu może wypadałoby wytłumaczyć. Nie wiem jak, w jaki sposób. Za każdym razem jak wysiadasz z metra, stoją naprzeciwko ludzie i chcą wejść w tym samym momencie, co ty wychodzisz. Dobrze, proszę Państwa, patecki skok przez płotecki. Cyk, cyk, cyk. Teraz wam pokażę, na co się nie chcieliśmy nadziać. Nie chcieliśmy się nadziać na to.
And do you do yoga before?
Never, actually never. I was doing, you know, Wim Hof also? Wim Hof, you should know this guy, Wim Hof. It's about breathing. He's like, he loves cold and everything. But never mind. I was doing a lot of meditation, but never yoga.
Okay. Do you know that Shiva?
Yes, Shiva.
Shiva. Do you listen? Something about Shiva?
Yes, I know that there are a lot of
Gdy facetka zapyta się, czy przeczytałeś zadany rozdział.
like Shiva is a great god and everything.
Yeah, Shiva is basically Adi Yogi.
Yes.
You can say that he's the inventor of yoga.
Oh, really? Shiva?
Yeah, Shiva, Lord Shiva.
Okay.
Yeah. If you want to learn or if you want to read something about, definitely you can get lot of things related to meditation.
Okay.
Because Shiva is Adi Yogi.
Okay.
Yeah, and he is the inventor.
Adi Yogi.
After that, you can say that Tandav, when he danced, normally people say that it's Shiva Tandav.
Yes.
So you can saw lots of mudra when he moving his hand like that, his hand that.
Okay. Yes.
So we can use in all that meditation. You know, definitely if you are doing meditation, so what is mudra and all. You use mudras when you do meditate.
No, I said that I don't do meditation with like religion. It's just
No, it's not about religion.
focusing on the breath. Yes.
I'm talking about mudra.
I don't know what is mudra.
It's basically a yoga part. If you are doing meditation, na, so every chakras,
Okay. Yeah. Yes.
there are 7 chakras. You know this thing.
Yes, of course.
Huh. So every chakras there is a special mudra and special mantras, which you have to use it for to relax and
Okay.
Mhm.
balanced the chakras.
Okay. Okay.
So first, so according to that, we have to know that you have which chakra is balanced and which chakra is imbalanced. So we have to work on this. Or if you have any medical issue and you would like to me know, so that's really great for me. So according to that, I have to modify it, and according to that, we have to work on these things.
Oh, really?
This is a mat for you.
Okay, perfect.
Like you told me, when you are focusing on one thing at a time, so that is meditation. But that is, I told you, that is concentration. Hold your hands up.
It's not that easy.
Yeah, it's very good for your hamstring muscle and your calf muscle.
Yes.
Aż się wyprostowałam.
Relax. Now you have to do one leg back and one leg straight.
This is a four-legged yoga because we are in the deer park.
Mój przewodnik był bardzo komfort personą. Zrobiliśmy kilka pozycji, dodatkowo medytację, relaksację, dekantację, minasteryzację.
Okej, proszę Państwa, skończyliśmy zajęcia jogi. Było naprawdę zajebiście. Bardzo dużo się też dowiedziałem na temat właśnie całej jogi i wszystkiego, także bardzo fajnie.
Krótko po sesji jogi postanowiłem wypróbować lokalnego McDonalda, o którym słyszałem wiele dobrego.
Dobrze, że nie defekację. <laughs>
Instruktor jogi, który również jechał w tamtym kierunku, zaoferował mi podwózkę na swoim skuterze.
Thank you very much. It was pleasure.
Okay.
Thank you very much for this yoga class.
Pleasure's always best.
Zajebiście. No i zadupcamy, proszę Państwa.
Drogi są tutaj okrutne. Ciekawostka, w Indiach żyje ziomal, który od 8 lat co tydzień w niedzielę rano przebija się przez korki tylko po to, aby łatać dziury. Nazywa się Dadaro. Robi to, gdyż jego syn stracił życie, gdy wpadł w taką dziurę, jadąc na skuterze. Dadaro załatał już około 1500 dziur. Nikt mu za to nie płaci. Cieszę się, że żyjemy na świecie pełnym tak wielu inspirujących ludzi.
Zamówimy sobie ciekawe dania.
O.
Zobaczymy, jak ostre są, bo rzeczywiście ponoć są bardzo ostre. Nie piłem za dużo wody i w pewnym momencie się przestraszyłem, bo jakoś dziwnie mi zaczęło puchnąć gardło i myślałem, że się uduszę i że umrę, ale... Jezus, kurde.
Piesek.
Chciałbym pogłaskać wszystkie psy na świecie. I koty. A psy poklepać po dupie. No i co, proszę Państwa?
Uhuhu.
Gówno, co się pytasz?
Maczek!
Siemaneczko, proszę Państwa, właśnie zrobiłem sobie test maka, frytki z serem, pizza wege McPuff, butter paneer grilled burger, dosa masala, jeszcze trzeci, Big Spicy McWrap. Frytki dobre. Zaczniemy od dosa masala. Wygląda gorzej niż na zdjęciach. Bardzo dobrze smakuje ten dosa masala. Ten sos, który mają do frytek, moim zdaniem robi to, że frytki są lepsze niż w Polsce.
Ale co to jest?
Dosa masala tak średnio, jest dobre, ale pewnie są lepsze rzeczy. Dobrze, proszę Państwa, czas na gwóźdź. Big Spicy McWrap Paneer. Nie pachnie octem.
O kurwa, to wygląda jak taki kebab typowy.
Pyszny serek, proszę Państwa. Ponad 40% mieszkańców w Indiach to wege. Jeszcze nie doszliśmy do momentu, kiedy to jest spicy. I się dowiedziałem, że tutaj są praktycznie... Ja byłem w rodzinie Gujaratów. Gujaraci są całkowicie wege. Jak się o tym dowiedziałem, to się przestraszyłem, ponieważ no bałem się, że po prostu zwyczajnie nie będę w stanie jeść nic, bo albo inaczej, może nie, że nie będę w stanie nic jeść, ale że mało rzeczy mi będzie smakowało, bo byłem takim typowym mięsożercą. Co ciekawe, się okazuje, że oni potrafią tak gotować, mają tyle przypraw, że to jest 300 razy lepsze niż serio żarcie w Polsce. Wydaje się to być świeże na maksa. Butter paneer. Tutaj już wygląda to trochę bardziej licho.
Coś innego. Mimo tego, że taka sama nazwa, przyprawili to inaczej. Zastanawiam się, czy nie biegać każdego dnia. Tak jak Casey Neistat. Casey Neistat powiedział, że biega każdego dnia. On lubi tak dużo jeść, że gdyby nie biegał, to byłby gruby. W ogóle McDonald's w Polsce powinien zrobić coś takiego. Każdego miesiąca jakaś jedna pozycja z innego kraju. To byłby dobry pomysł. Bardzo dobry. Naprawdę bardzo dobry. Masala.
Myślę, że to by się nie przyjęło. Z tego powodu, że za ciężko by było uzyskać taką samą recepturę, produkty i jakby wszystko takie. Miu? Chodź, Miu. Mruciuś. No, ale myślę, że to by nie wyszło z tymi różnymi potrawami.
Ale ten i ten panir wcześniejszy, wrap, zajebiste. Czas na pizza. Vegetarian pizza, McBath. Tutaj bym powiedział, że taki calzone. W środku mamy warzywkę, jakąś marcheweczkę. Wiedzą, jak gotować. Podsumowując, zajebisty mają ten ser paneer. A za mną chodzi taki dzieciaczek, który próbuje się wbić pod kamerę. Niektóre z tych pozycji wydaje mi się, żeby podbiły polskie menu, nie? Szczególnie ten ser, który jest wege i smakowało to lepiej niż jakikolwiek wrap, jakiego tam ostatnimi czasy jadłem. Żeby przechodzenie przez ulicę było taką atrakcją. Niesamowite.
I ja pierdolę.
Po krótkiej przerwie na fast fooda udałem się do lokalnego sklepu, w którym zamówiłem wizytówkę.
Hello. Hello.
Yes. Okay.
Hello, nice to meet you. Dobrze, teraz czas za to zapłacić.
Nice.
This first one is for you. Yes, okay. I want to pay. Za 550 rupii zapłaciłem mu trochę więcej. Dostałem 200 wizytówek, od razu z grafiką, k***a. Jest prześwietnie. I rzeczywiście, bo często jest tak, że ktoś się mnie pyta o Instagrama, czy tam o YouTubka, to od razu mogę dawać to, nie? To jest takie śmieszne.
Ta, se ludzie
W sensie wpadłem na to, nie wiem, czy to jest konieczne, ale jest śmieszne na pewno, żeby zrobić swoje indyjskie wizytówki.
se przepiszą.
I co? Idziemy do pokoju. A jutro co?
Zajebiste moim zdaniem.
Ruszamy w podróż, proszę państwa.
Mam jeszcze 3, Peter, 3!
Krykiet jest tutaj najpopularniejszym sportem, co jest ciekawe.
Krykiet jest bardzo, ale to bardzo popularnym sportem w samych Indiach oraz na całym świecie. Porównując, Robert Lewandowski ma 33 miliony obserwujących na Instagramie, Stephen Curry około 50, a krykieciarz Virat Kohli ma 240 milionów obserwujących.
Dzięki FaceFiti za subika. Nie możesz na komputer, Emet.
Sami widzicie, jaka jest dysproporcja.
Ziomale, którzy grają w krykieta profesjonalnie, mają miliony więcej followów niż koszykarze i niektórzy piłkarze.
Nieźle. O, pa jaki pies. Emet, pa jaki pies. Popatrz.
Zawsze jak idę do tego miejsca, to się gubię w tych uliczkach, nie?
Kotek, tam.
Pozycja kota, proszę państwa, z jogi wiemy. O, tu się gościu przestraszył kota. Hello!
Także idziemy, proszę Państwa. Dobrze, proszę Państwa, jeżeli podobał Wam się odcinek, to koniecznie zobaczcie poprzedni, na którym też było sporo dymu. Przede wszystkim chciałbym Was zachęcić do obejrzenia kolejnego, który będzie za 2 dni i wierzę, że będzie Wam się podobać.
Oho! Oho, Finlandia? Nie skacz na komputer! Nie! On jest pojebany. Jeszcze najlepsze jest to, że on na tym komputerze, jak przeskoczył stąd, przeskoczył tu, to on jeszcze pojechał po nim i prawie wpadł tam. W kaloryfer i tam w dziurę. Dumny jesteś z siebie? Ej, ale tam jest wyłącznik. Proszę, nie wyłącz mi kompa. Nie, nie klikaj. Muszę to czymś przykryć. Zostaw to. Kurwa, gryzie to. No mnie w piździe i gryzie dalej. Kurwa, no nie jedz tego! Czemu papa? Halo? Halo? Słyszymy się? Mi działa, dobra. Jak się komputer... Teraz dostanę blue screena, to znaczy, że to przez Emmeta. Bo leży na kompie i komp nie oddaje ciepła. Nie możesz czegoś dać na kompa, żeby ci tam nie wchodził? Nie. Mogę z kompa pozycję zmienić. Przywiercić go do biurka od spodu.